Jak to się stało, że jesteśmy tutaj?
Zdecydowaliśmy się 2 lata temu.
Aneta i Maciej w Bytomiu od 2 lat. Ona menadżerka, on handlowiec. Działają w Krakowie, ale z Bytomia. Znali miasto wcześniej, ale teraz chcą tu żyć. Mają nadzieję, że lepiej.
Mieliśmy do wyboru kilka scenariuszy. Pozostać w Krakowie na tym mieszkaniu, które mieliśmy, kupić w Krakowie większe, wyprowadzić się gdzieś na wieś, to nas bardzo kusiło, ale mamy dzieci i w związku z tym baliśmy się, jak będzie przebiegała ich edukacja, nie mieszkając w mieście. I ostatnią opcją była przeprowadzka do Bytomia. Miasto znaliśmy, bo moja żona mieszkała przez wiele lat w Bytomiu. Ja Bytom znam, bo odwiedzaliśmy rodzinę żony. I tak po nitce do kłębka, rok do roku zastanawialiśmy się, a może jednak? Tak dalej. I w końcu zdecydowaliśmy się i oto jesteśmy w Bytomiu.
Nadchodził czas, kiedy nasz najstarszy syn miał pójść do pierwszej klasy. I myśleliśmy o tym, żeby wstawić gdzieś biurko, powiększyć mieszkanie. I w pewien sposób też ta sytuacja wywarła na nas pewną presję, aby znaleźć lepsze miejsce do życia, do mieszkania. No i tak dotarliśmy do tego momentu, w którym stwierdziliśmy, że Bytom będzie najlepszym miejscem, żeby rozpocząć taki nowy czas dla naszej rodziny, gdzie możemy wspierać też edukację naszych dzieci i żyć lepiej.
Dokładnie.
Potraficie powiedzieć, czy i dlaczego w Bytomiu żyje się dobrze, miło, fajnie?
Powiem tak, jako przedsiębiorca mam dużo klientów na północy Krakowa. Mieszkaliśmy na południu Krakowa. Na ten moment sprawa wygląda tak, że jadąc z południa Krakowa na północ Krakowa w godzinach porannych, jadę dłużej niż z Bytomia na północ Krakowa.
Ja dodam również to, że nie do końca też odcięliśmy się od Krakowa, ponieważ Bytom jest położony w takim miejscu, w którym dosyć łatwo jest dotrzeć do tego miasta, więc członkowie rodziny, którzy pozostali w Krakowie, mają z nami cały czas kontakt.
Dokładnie.
Korzystamy też z tych atrakcji, walorów Krakowa, które były na wyciągnięcie ręki, ale na przykład w weekendy, czy raczej faktycznie weekendowo, może bardziej niż popołudniowo. Więc nie do końca też zrezygnowaliśmy z Krakowa, natomiast życie stało się łatwiejsze przez to, że mieszkamy w śródmieściu, w średnim mieście.
Kiedy się tego miasta używa, no to trzeba mieć swoje ulubione miejsca w tym mieście. Macie takie? Potraficie je opisać?
My lubimy miejsca zielone, bo uważamy, że tylko w zieleni, może nie tylko, ale przede wszystkim w zieleni najlepiej się wypoczywa po całym dniu pracy. A w Bytomiu takich miejsc jest dużo. Czy choćby Park Fazaniec, czy Żabie Doły.
Żabie Doły, Segiet, rzeczywiście sporo miejsc zielonych i lubimy razem ze sobą spędzać czas, więc spędzamy je w tych dla nas miłych i dobrych miejscach. Ja bym dodała, że to, co jeszcze sprawia, że to miasto jest dla nas wyjątkowe i urokliwe, to place. Między innymi dlatego też zdecydowaliśmy się na zakup mieszkania przy jednym z placów bytomskich, które naprawdę zachwycają architekturą i tą dostępną zielenią.
Wszystkie sklepy, które Są dla nas potrzebne, są ulica obok, albo plac obok. Zrobienie podstawowych zakupów zajmuje nam kilka minut. Nie ma potrzeby używania samochodu, żeby jechać do marketu. To jest coś, czego nie znosiłem, szczerze powiedziawszy, w miejscu, gdzie mieszkaliśmy wcześniej, bo cokolwiek chcąc kupić, trzeba było wsiąść w samochód, gdzieś jechać.
No i w tym momencie korzystamy również pieszo. <laughs> To myślę, że wielokrotnie będziemy podkreślać z tych miejsc, w których możemy spędzić czas, wyjść do kina, przespacerować się po ciekawych uliczkach.
Dokładnie.
Wiele rzeczy jest na wyciągnięcie ręki w tym miejscu, w którym mieszkamy.
Gdybyście mieli uznać, że to jest wygodne miasto do życia, to jakie elementy tej wygody byście wymienili?
Szukaliśmy jakichś zajęć dodatkowych dla naszych dzieci. Judo, karate, basen i tak dalej, i tak dalej. Wszystko mamy w zasięgu ręki. Nawet ja chodzę na łuki, czy tam jest, trenuję łucznictwo, żona zainteresowała się szermierką, a starszy syn chodzi na judo. Co dla mnie jest to ewenementem, bo mieszkając tam, gdzie mieszkałem, to było nie do zorganizowania, bo po prostu miasto było za duże i te wszystkie rzeczy się były porozrzucane po całym mieście. Tutaj jest to wszystko w miarę w jednym miejscu.
Że my dojeżdżamy w bardzo szybki sposób na Jurę <laughs> krakowsko-częstochowską, kierując się w stronę północną i w stronę południową w Beskid Śląski czy też Beskid Żywiecki.
To jest właśnie zawsze tak.
Więc jest to miasto, z którego naprawdę można wystartować w bardzo interesujące i ciekawe miejsce.
Bytom jest o tyle fajnie położone, że jest otoczone autostradą A1 i A4, A4 dokładnie. Więc jakkolwiek się nie chce, z tego miasta się szybko wyjedzie. Czy nad morze, czy w górę. Nie ma problemu.
I czujemy, że otworem stoi dla nas ciągle kierunek wschodni i zachodni, czyli Kraków i na przykład dojazd do Wrocławia. Naprawdę to miasto jest bardzo dobrze położone transportowo.
Znaczy miasto nie blokuje nas z wyjazdem. Nie jest tak, że jest piątek, godzina 16 i stoimy 2 godziny w korku na wyjazd. Dodam od siebie to, że mam wrażenie, że mieszkańcy Bytomia patrzą głównie na ciemną stronę, nie widzą pozytywów, ani tego, jakie szanse miasto daje, czy jakie ma perspektywy.
Co Bytom waszym zdaniem odróżnia od innych miast?
To, że ma naprawdę mnóstwo ulic jednokierunkowych. <laughs>
No to jest wyróżnik naprawdę.
Co wiąże się z tym, że naprawdę jest płynny ruch samochodowy i można...
Jest więcej miejsc do parkowania.
Zachwyceni jesteśmy różnymi gmachami, kamienicami secesyjnymi, modernistycznymi, więc jeżeli ktoś zwraca uwagę na takie detale, to naprawdę może nacieszyć oczy.